I już mamy szesnaście minut po godzinie dziewiątej, a razem z nami w audycji Pierwsze Słyszę jest Adrian Halamus, autor profilu TeleNostalgia na Instagramie. Halo, halo, cześć, dzień dobry.
Hej, dzień dobry, witam serdecznie wszystkich słuchaczy Czwórki.
Cześć Adrian, bardzo się cieszę, że możemy się połączyć, żeby trochę porozmawiać o tym, co można znaleźć u ciebie na profilu, o twojej fascynacji tamtym okresem. Właśnie, dlaczego stara telewizja z lat dziewięćdziesiątych, nawet osiemdziesiątych, aż tak bardzo cię fascynuje, że postanowiłeś prowadzić profil?
No cóż, no, wszystko to się zaczęło we wrześniu dwa tysiące siódmego roku, kiedy w moim domu podłączono internet. No i wraz z tym odkryłem YouTube'a, a tam kanał o nazwie Polish T V założony przez Oskara Wądołowskiego, który swego czasu też był znany za sprawą chociażby tego, że nagłośnił Krzysztofa Kononowicza i tam wrzucał nagrania ze starej telewizji, między innymi z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych i to z Dwójki, z Polsatu, z Polonii jeden. No i wraz z tym no, zacząłem się tak bardzo fascynować tym, co kiedyś było w telewizji, że kiedyś były wspaniałe programy, wspaniałe seriale, no i też wspaniali speakerzy telewizyjni.
Właśnie, czy dzisiaj ty oglądasz telewizję?
Yy, oglądam, ale tak nieco rzadziej.
Mhm. Zupełnie inna estetyka teraz panuje. Ta telewizja, która była w, w latach dziewięćdziesiątych, to inny świat.
Zdecydowanie, no przede wszystkim no, wtedy no, były zupełnie no, inne czasy, inne realia, żeby stworzyć na przykład teleturniej Idź na całość, którym to był naprawdę no, widowiskiem z dużym rozmachem prowadzonym przez Zygmunta Chajzera, gdzie można było wygrać kota Blanka w ramach pocieszenia.
Mhm. No też samochód można było wygrać, z tego co pamiętam. Cała Polska wtedy to oglądała. Chyba w niedzielę wieczorem był ten y, teleturniej. No w y, tamtym okresie, jeszcze w tej erze przedinternetowej, no telewizja miała zdecydowanie y, silniejsze rażenie niż obecnie. Teraz tych mediów jest bardzo dużo. Teraz możemy w każdej chwili sobie coś oglądać, a wtedy rzeczywiście trzeba było usiąść o określonej godzinie, jeżeli chcieliśmy dany program zobaczyć. To też inaczej, inaczej życie nasze codzienne wyglądało.
Oj, to prawda, no ja tak miałem, jeśli chodzi o niedzielę, gdyż bardzo często z moimi nieżyjącymi dziadkami zasiadaliśmy w niedzielę przed telewizorem i w ramach obiadu oglądaliśmy najpierw Familiadę, później Złotopolskich, potem Szansę na sukces, no i też serial Święta Wojna, w którym to pojawiła się tak zwana Śląska Gotka, no i też postać Bercika Andzi Zbyszka.
Mhm. Te niektóre tradycje dotyczące niedzielnego rosołu i familiady, one pozostały, że ta tradycja cały czas jest dosyć silna w naszym kraju.
To prawda, no wciąż zasiadamy przed telewizorem w niedzielę i do rosołu, czy tam ziemniaczków z mizerią i z mielonym oglądamy Familiadę, no i to, że Karol Strasburger niezmiennie prowadzi ten program od samego początku. Gdzie przy okazji życzę panu Karolowi dużo zdrowia oraz pełnych sił w dalszym prowadzeniu programu.
Tak, i jak najwięcej dobrych żartów.
Oj, zdecydowanie, no suchary stały się po prostu wręcz kultowe.
Mhm. No śmiało można powiedzieć, że on, on wylansował y, suchary, jeśli chodzi o nasze polskie realia. Zastanawiam się, Adrianie, na przykład, bo tutaj powiedziałeś o Złotopolskich, ale też było całkiem dużo innych seriali. Czy na przykład oglądałeś Klan?
Klan oglądałem bardziej w młodości, no teraz no bardzo rzadko oglądam ten serial. No Klan kiedyś, no to był, no myślę, takim bardzo poważnym serialem. Dziś no wiadomo, że Klan jest kojarzony bardziej z tym, że coś memicznego musi się pojawić. No kiedyś no Klan podejmował różne sytuacje, na przykład postać Maćka z Klanu, który kiedyś no nie śmieszył tak bardzo jak dziś, gdzie na przykład ta słynna scena, która stała się memem, gdzie pijany śpi w wannie i gdy Ryszard go budzi, no to mówi, co się stało i to stało się takim memem.
Mhm. Mhm.
To mi się tak troszeczkę nie podoba, że tak się dzieje z tym, że śmiejemy się z osób, którzy są chorzy na zespół Downa.
Mhm. Tak, no Klan w tamtym okresie rzeczywiście można powiedzieć, że to był pionierski serial, bo poruszał bardzo dużo ważnych tematów, no ale też na przestrzeni lat znacząco się zmienił ten serial i już teraz no, realia się zmieniły, takiej siły rażenia też nie ma.
No niestety, no, pojawiły się media społecznościowe, takie jak Netflix na przykład, które no, powolutku wypierają telewizję.
Mhm.
No tak parafrazując piosenkę amerykańskiego zespołu The Buggles, The Internet Killed the Television Star.
Mhm. Tak, można, można tak powiedzieć, ale z tego co widzę, jest bardzo dużo w ostatnim czasie różnego rodzaju fanpage, różnego rodzaju stron z memami, które jakieś archiwalne odcinki Klanu y, przypominają albo przypominają jakieś konkretne ujęcia. Są nie, nie, niektóre odcinki tego serialu, no, które śmiało można powiedzieć, że dzisiaj są kultowe. Na przykład Jerzy latający tam z siekierą. To ikoniczna scena.
Zdecydowanie, no i to, że Elżbieta pyta się, to pewnie Jerzy, no to to też stało się bardzo kultowe.
Mhm.
Też to, że Jeremiaszek mówi do cioci Staśki, już ja się zaopiekuję Stasiem, spokojnie.
Mhm. Adrian, a jaki, mówimy teraz raczej o polskich produkcjach, czy zagraniczne filmy i różnego rodzaju seriale także cię fascynują, czy tylko to nasze polskie poletko?
Jeśli chodzi o zagraniczne seriale, no to kiedyś się bardzo mocno fascynował serial Skazany na śmierć, który był emitowany w niedzielne wieczory w Polsacie, czyli serial opowiadający o dwóch braciach, gdzie jeden z nich został skazany na śmierć i wraz z tym oczekiwał na wyrok. No i drugi brat postanowił, że wedrze się do więzienia, żeby no po prostu ich uwolnić, żeby uciec z tego więzienia, no i też żeby tego brata oczyścić z zarzutów, bo on był tak naprawdę niewinnie skazany. No i to był serial, myślę, bardzo no, trzymający w napięciu do tego stopnia, że ludzie wręcz masowo ściągali z internetu odcinki amerykańskie, żeby to zobaczyć.
Mhm. No tak, ale wtedy już można było ściągać <laughs> niektóre rzeczy z internetu. Może za chwilę porozmawiamy jeszcze o reklamach, bo to jest bardzo ciekawy temat. Pojawiają się różnego rodzaju szoty, screeny z reklam z lat dziewięćdziesiątych. Był klimat, zdecydowanie. O tym już za moment. Zostańcie razem z nami. Dzisiaj rozmawiamy o profilu TeleNostalgia. trzynaście tysięcy followersów na profilu na Instagramie TeleNostalgia. Administrator tej strony i jej założyciel Adrian Halamus jest razem z nami. Adrianie, jak myślisz, z czego obecnie wynika tak ogromna i popularna fascynacja starą telewizją? To jest coś niesamowicie popularnego w ostatnim czasie. Są grupki, są profile, są fanpage, są konta z memami, też archiwalne nagrania na YouTubie ze starymi programami. Dlaczego to jest tak popularne teraz?
No myślę, że przede wszystkim sentyment, po prostu wspomnienie tego, co kiedyś oglądaliśmy i tego, że kiedyś na przykład nie było reklam w latach osiemdziesiątych i że była tylko pani Krystyna Loska, która zapowiadała program. No i też to, że kiedyś no po prostu no, dzisiejsza telewizja no, mniej oferuje takich no, wartościowych programów, jak na przykład Rower Błażeja, który był emitowany w latach dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych w Jedynce.
Mhm.
No tutaj jeśli chodzi o te kanały na YouTube, no tutaj no myślę najlepiej robotę robi Adam z kanału Dawno Temu w Telewizji, którego pozdrawiam, który wrzuca wręcz perełki czasów P R L u, szczególnie, że ostatnio wrzucił dwa odcinki Sondy, czyli kultowego programu popularno-naukowego z lat osiemdziesiątych, którego co ciekawe te odcinki nie są dostępne w ogóle w archiwum Telewizji Polskiej.
Mhm. Ale mówisz o tym, że z jednej strony to jest nostalgia, ale na twoim profilu są rzeczy, których no, ty nie pamiętasz jeszcze z telewizji, bo urodziłeś się trochę później. Te lata osiemdziesiąte, jeszcze końcówka P R L u, to, to nie był czas twojego dzieciństwa, lata dziewięćdziesiąte i wczesne lata dwutysięczne, ale tamte starsze rzeczy też cię fascynują.
E, tak, też mnie te starsze rzeczy fascynują, no głównie dlatego, że no się słyszało na przykład z opowieści rodziców, też z opowieści starszych ludzi, że kiedyś był na przykład Tik-Tak, że kiedyś był Pies Pankracy.
Mhm.
No i też wspominam te programy, żeby też no nieco dać starszym osobom te wspomnienia. Na przykład wrzucam na przykład kadry z panią Krystyną Loską, z panią Edytą Wojczak, czy z panem Janem Suzinem, którzy wręcz byli ikonami prawdziwej telewizji. No dzisiaj no takich ikon to raczej nie ma.
Mhm. A jak ci się dzisiaj ogląda te starsze nagrania, na przykład z lat dziewięćdziesiątych? No wtedy była zupełnie inna dynamika, wszystko było wolniejsze, albo może inaczej powinniśmy do tego podejść, że teraz w erze TikToka wszystko jest zdecydowanie szybsze.
Tak, jest zdecydowanie szybciej, no a kiedyś, no to mówię, na przykład jak się zobaczy Krzysztofa Ibisza, który prowadził studio prezenterskie w Jedynce, no to wtedy, no to czytał z promptera, no bo już wtedy były promptery, czytał program dnia, czyli co będzie jutro w telewizji. No dzisiaj tego akurat nie ma, no bo szybko ten program dnia można znaleźć w internecie czy w gazecie. No a kiedyś no to prezenter przychodził, wieczorem mówił, co jutro będzie w programie i to też jest takie fascynujące, że kiedyś, żeby wiedzieć, co było wtedy, co będzie w telewizji, no to trzeba było o godzinie dwudziestej drugiej obejrzeć jedynkę i usłyszeć, co będzie jutro w telewizji. I myślę, że to też jest bardzo takie no, ciekawe.
Mhm. Na twoim profilu też można znaleźć na przykład kadry sprzed dziesięciu lat i to też jest bardzo ciekawe, no bo wszyscy pamiętamy jeszcze ten, ten czas, ten okres, no a wtedy była zupełnie inna stylistyka, była zupełnie inna estetyka i jak patrzymy na takie zdjęcie sprzed dziesięciu lat, to wydaje się, że to było bardzo, ale to bardzo dawno temu.
No tak, no dziesięć lat temu, no to no jeszcze był ten okres tej telewizji, w której się oglądało, no ale później no to tak zaczęło tak troszeczkę zanikać, no bo dziesięć lat temu jeszcze, no to prawda, no telewizja już dochodziła do tych nowych czasów, no to na przykład dziesięć lat temu jeszcze była chociażby kawa czy herbata, którą oglądało się od szóstej rano i się dowiadywało z niej ciekawych rzeczy. No dziś no wiadomo, że teraz jest pytanie na śniadanie, dzień dobry T V N i tak dalej. No i to, że te programy poranne, no to bardziej służą jako programy informacyjne, żeby dowiedzieć się, co się dzieje w kraju i na świecie, zaś kiedyś no to różne lifestyle'owe tematy nas, myślę, ciekawiły wtedy. No i to, że dziesięć lat temu jeszcze coś takiego było w telewizji, że coś takiego można było zobaczyć.
Myślę, że też warto jest wspomnieć o reklamach z tamtego okresu, bo je ogląda się wyjątkowo przyjemnie obecnie. Przede wszystkim te reklamy były dłuższe. Przede wszystkim miały zawsze jakiś pomysł, były zabawne, były niesamowicie kreatywne. No dzisiaj tych reklam każdego dnia mamy dookoła siebie tak dużo, no one są zdecydowanie szybsze, bardziej dynamiczne, no i też trochę takie generyczne, mam wrażenie, że nie są aż tak bardzo różnorodne jak kiedyś.
Pełna zgoda, no bo na przykład jeśli zobaczy się na przykład reklamę Statoil, w której to e, sąsiadka pyta się sąsiadki: pani Jadziu, gdzie pani te ciasteczka kupiła? Na co babcia odpowiada na stacji Statoil, no to kiedyś no to były bardzo śmieszne reklamy, też to, że w tamtym okresie no, występowali na przykład Cezary Żak w reklamach, to jeszcze przed miodowymi latami, czy też e, no, wiele innych osób. No dzisiaj no wiadomo, że reklamy no to są zdecydowanie no, inne, dość e, dziwne moim zdaniem.
No a kiedyś no, takie reklamy, jak na przykład, no powiedzmy reklama z dziadkiem i z wnuczkiem, czyli reklama cukierków, no to była wręcz kultowa reklama, czy też reklama Poleny dwa tysiące, gdzie widać te maszerujące proszki do prania.
Mhm. No, hasła z reklam przechodziły do codziennego języka. To też świadczyło o tym, jak duży zasięg był tego i jak, jak mocno te reklamy na nas działały. Adrianie, bardzo serdecznie dziękuję ci za to, że znalazłeś dla nas chwilę, żeby porozmawiać o swojej fascynacji tamtymi czasami. Jak najwięcej starych produkcji, jak najwięcej perełek ci życzę, aby udało ci się je znaleźć gdzieś w internecie. Życzę ci wszystkiego dobrego i bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie. Adrian Halamus, administrator strony TeleNostalgia, był razem z nami. Wszystkich fanów tamtego okresu oczywiście zachęcamy do tego, żeby sprawdzić profil Adriana. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pozdrawiam.
Wszystkiego dobrego, trzymaj się, na razie. Hej, hej.